Witam wszystkich serdecznie. W dniu dzisiejszym chciałbym pokazać troszeczkę trudniejszy tutorial. Będzie o wycinaniu, maskowaniu, clone stampie, czyli stemplu, healing brushu, no i przede wszystkim o zaznaczaniu piórem. Chociaż tego będzie niedużo, on będzie trudniejszy, ale powiedzmy taki średni. Mamy dwa obrazy do wyboru. Jeden prostszy, tak jak widzicie, dwóch mężczyzn wchodzących w mgłę, parę wodną, no i trudniejszy kucharz. Dlaczego trudniejszy, pokażę później. Zacznijmy od prostszego. Jeżeli komuś będzie prostszy, wystarczył do zabawy, to po co się dręczyć jakimiś trudniejszymi akcjami. Natomiast tutaj chciałbym pokazać, jak wykonać taki efekt wow, w którym zostają same ubrania, nie ma ludzi. Część osób robi to destruktywnie, co jest według mnie błędem. No, klika sobie stempel, klika sobie Alt i wybiera, że stąd chce sobie stemplować i jedzie po bandzie. O, super, jest fajnie, cool jazzy. No, ale nie do końca. Przede wszystkim, jak widzicie, zaczynają się kłopoty, już mamy miękki pędzel, już ten stempel nie wygląda dobrze. Przede wszystkim, że twardość, jak sobie zwiększymy, to znowuż nie fajnie się wtapia, widać, to wtapianie jest takie nieciekawe. No i pojawia się pytanie, co zrobiłem źle, dlaczego moje wycinanie wygląda, moje maskowanie, klonowanie wygląda w ten słaby sposób. No chyba że klonujemy wszystko, chociaż tu już wyraźnie widać odciski tego pędzla, przepraszam, tego stempla. No nie jest dobrze. W ogóle nie powinniśmy tak robić. Wszystko, co jest destruktywne, jest złe, tak mówią najlepsi w tym fachu. Tak mówi, powiedzmy sobie, Annesh Dinda, tak mówi Aaron Neis, myślę, że mają rację. W związku z tym przejdźmy do robienia tego bezstratnie, bez destrukcji. Kiedy możemy do czegoś wrócić, to zawsze jest lepiej. W związku z tym polecam do tego używać pióra. No i krok po kroku sobie zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Zaznaczamy sobie pierwszy punkt na, znaczy to i tak jest nieważne, bo ścieżki są osobne, ale powiedzmy, że jesteśmy w nowej warstwie. Robimy to jeszcze inaczej, czyli tak, do tego momentu, do punktu zbiegu nogawki z nogą, skracamy dźwigienkę, kolejną nogawkę, pyk. Teraz tak, trzymamy Alt, łapiemy za tą dźwigienkę, wtedy będziemy mogli sterować bardziej lewą stroną. Nie musimy być znowu przesadnie dokładni, tutaj mamy mgiełkę, jak mamy gdzieś mgiełkę, to wiadomo, że możemy kombinować jak konie pod górę. Klikamy, klikamy, zaznaczamy sobie, zaraz powiem dlaczego w ten sposób to robimy prześmy. No nie jest wskazane faktycznie, żeby robić jakieś takie bardzo płaskie ścieżki, bo pióro, o ile nie jest wtopione, ma to do siebie, że będzie bardzo wyraźnie odcinało. Kiedy zamknęliśmy kształt na tych nogach, no to zróbmy najpierw sampla, później zrobimy całościówkę. Naciskamy sobie, uwaga, Ctrl Enter. Po naciśnięciu Ctrl Enter z naszej ścieżki tworzy się zaznaczenie. To zaznaczenie chciałbym wtopić, czyli klikamy zaznaczenie, zmień wtapianie, bądź Shift plus F6. Defaultowo 0,4, przy mgle mogło być więcej, ale dajmy sobie 0,4 wtapiania. O co chodzi? Chodzi o to, żeby najście pomiędzy zaznaczonymi krawędziami nie było zbyt ostre. Ono musi być dokładne, ale niech się delikatnie wtapia. I dopiero teraz na bardzo miękkim pędzlu, to jest bardzo istotne, znaczy na bardzo miękkim stemplu, możemy sobie pozwolić na stemplowanie tak jak chcemy, ponieważ stempel będzie działał tylko i wyłącznie w obrębie zaznaczonej maski. Proszę bardzo. Dzięki czemu mogłem dobrać swobodnie linię. Oczywiście <clears throat> pojawiły się delikatne artefakty. Artefakty niwelujemy zwykłym punktowym pędzlem korygującym. Weźmy sobie niewielki ten pędzel, to on nie musi być duży. Po krawędziach. No, oczywiście czasem coś zepsuje bardziej niż pomoże, z tego co widzę. No ale ogólnie powinien pomóc, więc tam gdzie czujemy, że wygląda to koślawo, sztucznie albo krzywo, bo jest jaśnie, tu widać kontrast pomiędzy pobraną próbką a przejściem światła. Tam gdzie czujemy, tam gdzie wygląda to niedobrze, dodajemy rozmazanie pędzlem. No i uwaga, wygląda to już niebo lepiej, jak sądzę. Ok, chyba jest ok. Dobra, na razie nie zajmujemy się oczywistościami takimi jak ta skarpetka. Dojdziemy do tego później. Na razie chcemy wymaskować chłopaków całkowicie. W związku z tym klikamy sobie P, jak pióro, pen tool. Akurat się po polsku też tak dodało. No i maskujemy wszystko, trzymamy sobie Alt. Maskujemy wszystko, co byśmy chcieli, żeby zniknęło z naszej kompozycji. Tu mamy kawałek ucha. No od Was zależy oczywiście, jak dokładnie to zrobicie i czy macie na to czas, czy lubicie się tak bawić. Możecie użyć dowolnego innego trybu zaznaczania. Mamy teraz świetne zaznaczanie automatyczne, ale pomimo tego, że jest świetne, nie zastępuje według mnie nadal tego pen toola. Uwaga, jeszcze nie klikam Enter. Ja sobie dodam więcej tych zaznaczeń, dopiero jak już wszystko będzie zaznaczone, ja sobie zbiorczo kliknę Enter z kontrolem i dodam zaznaczenie, nie chce mi się cały czas tego robić w kółeczko. Dobra. Pyk, pyk, pyk.
Dobra, tutaj tą koszulę. No, przyznam wam się, że z lenistwa po prostu odetnę ten kawałek koszuli. On fajnie designersko wygląda, ale później do rekonstrukcji będzie strasznie upierdliwy. A będziemy to jeszcze rekonstruować na koniec, bo to nie chodzi tylko o to, żeby zostawić jakieś płaskie ubrania. Więc lepiej sobie od razu to, co zbędne, to, co jakoś tam strasznie nie robi roboty, a może przeszkadza, można sobie od razu usunąć. Ok. Jeżeli <laughs> zacznijmy od tego, jeżeli ktokolwiek naprawdę obejrzy ten tutorial i będzie chciał wiedzieć więcej czegoś znaczy będzie chciał się dowiedzieć czegoś więcej o Pentoolu, pomijam już świetne poradniki Nemanji Sekulicza czy Arona Neisa, to może mi napisać komentarz, ja z chęcią rozwinę temat Pentoola. Jest dosyć prosty pod warunkiem trzymania się paru zasad. Tutaj, jak widzicie, nie przykładam się specjalnie do tego zaznaczenia, bo i tak jesteśmy na tle mgły, to jest na tyle jednolite i na tyle wybaczające różne błędy tło, że zwyczajnie nie muszę jakoś super trzymać się tutaj kształtów naszych wycinanych rzeczy, powierzchni. Dobra. O, jeszcze ta ręka nam została, odetnijmy. Ok, tutaj będzie to dyskusyjne, będzie źle wyglądało z tymi cieniami, no, ale nie poradzimy nic na to. Takie zdjęcie. Tak, uwierzcie mi, że jest dużo prostsza ta fota niż druga z kucharzem, tam wynika to z zupełnie innych rzeczy. Przede wszystkim całą filozofią nie jest absolutnie stemplowanie tego. To jest ta przyjemniejsza część. Tutaj większym problemem będzie odtwarzanie głębi 3D obiektów, które wycinamy, tak jak czapka, właśnie skarpetka, koszulka. Tutaj poszedłem bardzo na łatwiznę, wybrałem gości, którzy są tyłem, są w takim angle, że nie będzie z nim problemu. Ok, mam pozaznaczone wszystkie te elementy, znowu Ctrl Enter, zaznaczanie, zmień, tapianie 0,4, Enter i jedziemy z koksem. Jako że oni są na S jak stempel, S jak stempel, jako że oni są na takim tle, to w ogóle nie powinno być z tym kłopotu żadnego. Proszę bardzo, proszę bardzo. Nie zdejmujemy zaznaczania, samplujemy cały czas. Generalnie zgodnie ze sztuką jest samplować z wielu różnych próbek, czyli tu gdzie jest jaśniej, tu gdzie jest ciemniej i tak dalej. No tak się to powinno robić. Natomiast w przypadku mgły i posiadania takich narzędzi, jakie oferuje Photoshop CC teraz, nie ma to żadnego znaczenia. Wszystko jesteśmy w stanie poprawić. Wszystko jesteśmy w stanie poprawić później pędzlem, brushem. Wszystko jesteśmy w stanie poprawić healing brushem. To już przestało być problemem. To nie jest Photoshop CS3. To będę najwięcej chyba na nim przesiedziałem. Po prostu go kupiłem. Dobra, tutaj przy głowie być może będzie trochę kłopotów, bo tu już wchodzimy w taki lekko zielonkawy, no brudny temat, jeżeli chodzi o kolory. Musimy to sobie przesamplować, żeby nic. No to przejście tutaj na stręcz nam pewnych kłopotów. Ja też jeszcze jakby tego nie czułem, nie skupiałem się, ale tak będzie, zresztą to widać. Dobra, dojdziemy do tego. Słuchajcie, no w tym momencie mamy mniej więcej wymaskowanych chłopaków. Nie chcemy przecież zostawić tego w ten sposób. Znowu bierzemy sobie healing brusha, pyk, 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 pyk. Ok. No i tak pomimo wtapiania, wycięcia, tutaj pewne niedoskonałości pozostały, jak widzicie. Dobra. W ogóle pomijam, że można by to było zrobić separacją frekwencyjną, wtedy w ogóle byłoby tip-top, ale na tym etapie jakby zabawy, tłumaczenie, jak to zrobić separacją, byłoby zupełnie zbędne, karkołomne i chyba głupie. Więc nie będziemy się <clears throat> na razie do tego odnosić, chyba że chcecie poznać jakieś szczegóły na temat separacji frekwencyjnej, jak ją wykonać, dlaczego jest lepsza od wszystkiego, co my tutaj robimy, co ja tutaj robię w tym momencie, to dajcie mi znać, na pewno zrobię osobny, przydługi niestety tutorial o separacji frekwencyjnej. W tym momencie jednak skupmy się na zmiksowaniu ze sobą tych ciężkich przejść kolorystycznych. Nie jest to, jak widzicie, jakaś specjalna filozofia. Ja faktycznie korzystam z tableta, jest to budżetówka, znaczy budżetówka, no, chyba jest jakiś tam wyższy model zwykłego Huiona H610, o ile dobrze pamiętam, a korzystałem wcześniej z innych, też dają radę, to w ogóle nie jest zły wybór. Jeżeli macie Wacoma, to pewnie jeszcze lepiej. No, sorry. Jeżeli macie Wacoma, to pewnie jeszcze lepiej, podejrzewam, że jeszcze bardziej kompatybilny jest po latach współpracy z Photoshopem. Żeby nie było, że uprawiam jakąś propagandę dla Huiona, absolutnie nic takiego nie robię. U mnie się to wzięło z budżetu, jak nie byłem przekonany co do tabletów. Pierwszy mój tablet właśnie był Huion, jeszcze z kartą pamięci, bardzo fajne rozwiązanie wtedy wprowadzili. Ale no jakoś zostałem przy tej firmie, Wacom mnie nie porywa, skoro mogę mieć coś na pół taniej, nie widzę jakiejś większej różnicy, patrzyłem u znajomych, czy faktycznie czuć jakąś przesadną różnicę w robocie, klasy czy nacisku. No nie czuć, ja chyba dlatego zostanę przy Huionie. No oprócz tego, że ma świetną nazwę na rynek polski, na pewno to przemyśleli.
Jest naprawdę ok. Dobra, już wygląda to troszeczkę lepiej. Czasem trzeba się oddalić, z oddali widać dużo więcej. No, tutaj mi się nie podoba w ogóle. No nie, nie, nie. Pod tą czapką coś nie styka, coś nie gotuje. No bo w ogóle czapkę zmienić, tak szczerze mówiąc. No ale te elementy garderoby mają przewagę nad każdym innym elementem garderoby, które weźmiemy randomowo z neta, że są w odpowiednich pozycjach, więc jakby wypełniające je manekiny. O mój Boże, co ja zrobiłem? Naprawdę? Ale <laughs> nie ogarnąłem w ogóle, że nogi są nie wymiksowane z tematu. Więc jeszcze raz. Jak widzicie, <clears throat> jeżeli klikniemy w ścieżki, ścieżka robocza, jeszcze raz wracamy do naszych ścieżek. To, że je zamieniłem na zaznaczenie, absolutnie nie zmienia tego, że one nadal tam egzystują w pamięci. I znowu clone stamp tool, select stąd powiedzmy z altem i jazda jeszcze raz to samo. Nic trudnego, nic straconego. Tylko powiedziałem, że jest to raczej prostszy tutorial akurat z tymi panami. Mamy naprawdę komfortowe warunki do wycięcia tła i bardzo dużą łatwość w usunięciu artefaktów, które tutaj się pojawiły. Mówiąc szczerze, nie z każdego zdjęcia tak będzie, ale chodziło o pokazanie zasady, o Boże, strasznie się tutaj z tym butem porobiło. Będzie trzeba to później wyprowadzić. Ale to też nie jest żadnym problemem, ponieważ na dobrą sprawę możemy zawsze do tego wrócić, jak widać, prawda? Więc problemu tak jakby nie było. Dobra, wracając do naszego obrazu, wygląda to już trochę lepiej. Tu gdzieniegdzie to, co mi się naprawdę rzuca w oczy, te przejścia trzeba by było dopracować. Bierzcie też na kurs to, że oddalając nawet taki obraz, automatycznie nasz mózg będzie uzupełniał pewne kształty. I nawet jeżeli uznacie, że doskonale wymaskowaliście te miejsca, w których są ci goście, że to jeszcze mi psa brakuje ze smyczą, wiecie, taka smycz, jakiś Azor powinien z nim iść. Ale dobra, wracając do sedna, nasz mózg będzie widział kształty tam, gdzie ich nie ma. Nie chodzi o jakieś fantomy, jest po prostu coś takiego jak pareidolia. Będziemy się doszukiwać brakujących kończyn, brakujących elementów tych ciał. No oczywiście też jakby sprzętowo nam będzie w tym pomagała niedoskonałość tego, co my tutaj zrobimy, ale tak po prostu jest. Zawsze gdzieś w domyśle te elementy będą się powtarzały. Żeby jeszcze bardziej oszukać mózg, możemy kliknąć na pędzel korygujący. On będzie transferował również teksturę, która czasem przy użyciu zwykłego pędzla cleaning brusha się po prostu gubi. Weźmy sobie teksturę stąd i przesztukujmy na krawędziach i wypełnieniach po naszych nogach. Będzie delikatna różnica, jak zobaczycie. Ona nie jest jakaś turbo, ale tak, jeżeli chcemy być super, super akurat, to myślę, że jest świetnym pomysłem. No tu jak widzicie, tam gdzie jest jaśniej, to w ogóle tego nie potrzeba robić. Tam gdzie było ciemniej, te kontrasty były większe. Była taka potrzeba. Jak będzie przed pędzlem korygującym dodatkowym, jak po, widzicie, tu są takie artefakty i one znikają po drugiej wersji pędzla. Okej, generalnie można by było dla niektórych uznać, że skończyliśmy, ale tak naprawdę nie skończyliśmy. Jeżeli efekt Wam się podoba, ja oczywiście tego nie narzucam, ja lubię sobie zamykać pewne etapy, różni ludzie różnie mają, różnie być może patrzą na produkcję takich rzeczy, ja sobie lubię zamknąć pewien etap. Dlaczego? Nie wiem, no tak mam. Wyłączę sobie obydwie warstwy, ja to mam zmakrowane, ale tworzę z nich obiekt inteligentny. Ctrl Shift O to jest akurat u mnie skrót. Połączenie tych dwóch obrazów w obiekt inteligentny. Zawsze możemy do tego wrócić. Dwuklik na obiekt inteligentny otwiera nam go w osobnej masce. Polinkowane obiekty inteligentne to znowu są na osobny tutek, nie będę Was zanudzał obecnie, ale w tym momencie to, co mam, mam już zrobione, mam jakby odhaczone. Przechodzę do drugiej fazy mojego planu. Jeżeli chodzi o drugą fazę, znowu wybieram pióro. Tutaj jakoś delikatnie, nie, tu nie będziemy chyba tego robić, poczekajcie. Tutaj. A został nam pusty but, trzeba go jakoś wypełnić. Nie jest największa robota, ale trzeba to jakoś ogarnąć. O co chodzi? Chodzi o to, żeby ten but odbić, no to tak będzie prościej. O. To, co jest poniżej, nie jest istotne. Zaznaczamy sobie na masce część ubrania, którą chcemy odbić. Ctrl J naciskamy, wtedy ten but nam się pojawia jako osobna warstwa. Dlaczego tak zrobiłem? Dlatego, że łatwiej mi będzie teraz <clears throat> przy pomocy mniejszego stampa odwzorować to, co powinno być tutaj w bucie. Bo to się będzie działo pod naszym butem. Okay. Jak widzicie, no nie jest to jakoś szczególnie artystyko, ale pozwoli na wyrobienie wrażenia, że ten but miał jakąś taką krzywiznę. Dobra, żaden ze mnie rysownik. Jakby to zobaczył profesjonalista, rysownik, to by mnie wyśmiał. Ale powiedzmy, że ten but miał jakąś taką przestrzeń pół 3D. To samo będzie z tą skarpetką. Znowu bierzemy sobie zaznaczenie, zaznaczamy sobie tego buta. O Boże, głupota, sorry. Zaznaczamy oczywiście na tej warstwie, nie na warstwie tamtego buta. Znowu Ctrl J.
Dodajemy sobie warstwę. No oczywiście wyszło moje konsekwencje tutaj. Zrobiłem na sztywne stemplowanie. Więc tutaj jeszcze raz sobie <clears throat> stemplujemy. Tylko tym razem, żeby usprawnić proces i żeby było ładniej, zrobię sobie coś takiego jak ścieżka. I na tej ścieżce zamknę sobie skarpetkę, żeby ona mi nie uciekała. I znowu zaznaczanie, zmień wtapianie, pyk, 0,4. Teraz się będę poruszał tylko i wyłącznie w ramach tej skarpety. No i jak widzicie, tworzy się kolejna warstwa. Fajnie? Mamy pustą skarpetkę. Jakbym chciał być naprawdę taki super, super, ale to już w drugim tutorialu, to jeszcze tę krawędź tej skarpetki narzuciłbym o tutaj, ale to już pokażę tylko ten wytrwały, nie chcę męczyć wszystkich. Tak, zdaję sobie sprawę, że te tutoriale są dosyć długie, uciążliwe w dobie, kiedy mamy tylko minutę na coś albo 2 minuty, no my nie chcemy tego słuchać, przecież to jest absolutnie zrozumiałe. Dobra, ten rękaw. Zaznaczam sobie rękaw, to jest końcówka tego... Ojej. <laughs> Dobra, zróbmy to jednak klasycznie. Zaznaczymy go sobie po swojemu. Widzę, że zaznaczenie inteligentne tutaj nie widzi właśnie odpowiedniego kontrastu. Dobra. Zaznaczyłem, tu nawet nie będę używał wtapiania, Ctrl J. I pod ten przepraszam, pod ten rękaw będę chciał wstawić także falbankę. Tutaj będzie trochę więcej roboty, bo tu nie wystarczy cień. Musimy sobie wybrać ciemniejszy element z, o, na przykład z drugiej części. Proszę bardzo. Pyk. Biorę sobie z drugiego rękawa łatkę, zaznaczenie Ctrl J, wyjąłem sobie łatkę, to jest łatka, możemy to nazwać łatka. <clears throat> W tym momencie tę łatkę mogę przenieść pod ten rękaw, widzicie? No, grey bush powiedzmy. Też powinno być bardziej zsaturowane z tego, co widzę. Na razie zamykamy sobie łatkę. Muszę nadać kształt temu rękawkowi. On jest bardziej kanciasty, ale powiedzmy, że coś takiego będzie ok. Dobra. <clears throat> No, zobaczymy, czy łatka ma większy sens. Uwaga, wypełniamy tę przestrzeń, którą zaznaczyliśmy, wciskając na przykład Ctrl Shift czarnym kolorem. No to już jest całkiem spoko, bo nawet czarny byłby czasem lepszy do budynków, przecież to pasuje, jeżeli mamy jakieś tam wypełnienie. Ale nam chodzi o to, żeby wypełnić tę przestrzeń teksturą. Patrz.
Więc ta łatka powinna się wpasować w ten kształt, jeżeli ją sobie sklipujemy do naszej maski. Nie podoba mi się to, że to nasycenie jest takie dosyć słabe tutaj. No, w ogóle to nie wygląda jakoś przesadnie pięknie. Więc chyba na tą łatkę sobie nałożymy po prostu koszulę w ten sposób. I ona teraz będzie dużo, dużo lepsza. <clears throat> Dobra, słuchajcie, jeszcze to, co można było zrobić, to poprawić tą czapeczkę, ale to już jest na tyle drobnica, że ja nawet nie będę się starał wycinać tutaj nic, po prostu zamykamy sobie czapeczkę. Tutaj chyba było ucho tego gościa, więc jak ktoś chce, ten kołnierzyk można było poprawić, no, niepotrzebny jest taki z mocnym odcięciem. Okej. Wiadomo, że piórkiem jest prościej, jeżeli nie macie piórka, użyjcie pentula, zaznaczcie sobie ten kołnierzyk. Jak go zaznaczycie ładnie, to potem do krawędzi spokojnie go sobie wytniecie. Nie musicie się tym przejmować. Pyk. Dobra, tak będzie super. Dobra, wydaje mi się, że jest dosyć ciekawy efekt znikających postaci. Mamy buty, mamy cienie, wszystko jest elo zachowane. No, jeszcze trzeba by się było jednak pokusić tutaj, ponieważ on stoi tak troszkę bokiem. O, może coś takiego. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten element, musimy się dosyć mocno przyłożyć po tej stronie. I wycinamy sobie z naszej prawej strony, zaraz wyjaśnię dlaczego akurat z prawej, ale skoro wiemy, że większość ubrań jest symetryczna, to możemy zaryzykować przeniesienie, Ctrl J, przeniesienie tej warstwy, uwaga, pod tamtą warstwę z tej strony, to odbijmy to w poziomie i schowamy to pod koszulkę. Zaraz Wam pokażę. Zaznaczmy sobie jeszcze dla wygody naszą koszulkę. Jeszcze tutaj sobie dozaznaczmy, tutaj, bo chcemy to wsadzić jedno pod drugie. Ok, naciśnijmy Ctrl J. I teraz nasz rękawek ten wsadzamy pod warstwę naszej koszulki. To on się schowa. No, przychodzi. Wezmę go w ten sposób. Jest ok. I teraz do tej warstwy, do tego rękawka dodamy krzywe. Klipujemy je tylko do tego kawałeczka tkaniny. Obniżamy światło, obniżamy ekspozycję. No, wyszedł nam całkiem spoko real efekt. Tak wygląda część pierwsza. Jeżeli ktoś ma ochotę zakończyć, to jak najbardziej jest to dobry moment. Myślę, że wyczerpaliśmy temat dla tego zdjęcia. Jeszcze możemy wrzucić jakiegoś fajnego luta, nie wiem, co lubicie, co wam tam w duszy gra.
Zobaczmy, to jest ok. Możemy stworzyć swojego luta oczywiście, ja to też w pewnym momencie mogę pokazać. Powiedzmy, że ten lut mi się strasznie podoba, on jest bardzo clean, wyrazisty, ale tym razem, jako że to jest jakieś Miami pewnie, czy tam Kalifornia, wrzućmy sobie też Flerna. Flern jest taki foggy. Ok, możemy sobie zapisać grafikę. Dobra, zapis do internetu. Możemy to wrzucić na Instagrama, to niech to będzie 80% JPEG. Pyk. Dziękuję Wam serdecznie za wytrwanie, życzę miłego dnia, wieczora, niedzieli, soboty, poniedziałku, nie wiem kiedy oglądacie. I do kolejnego strzała.